dwudziestego czwartego czerwca w Parku Słupna odbędzie się wydarzenie Śląsk to wielka rzecz. Organizowane jest ono w ramach obchodów Narodowego Dnia Powstań Śląskich, a także uhonorowania Roku Wojciecha Korfantego. Impreza rozpocznie się piknikiem rodzinnym połączonym z pokazem sprzętu wojskowego, a jego zwieńczeniem będzie widowisko multimedialno-muzyczne z koncertem gwiazd polskiej estrady. szóstego czerwca odbył się briefing prasowy poświęcony temu wydarzeniu.
Jest związana wprost z drugą rocznicą Narodowego Święta Powstań Śląskich. Obchodzimy go dwudziestego bądź właśnie w okolicach. dwudziestego oczywiście będą uroczystości oficjalne, ale chcemy opowiedzieć o Śląsku również w klimacie rodzinnym, w klimacie przyrodniczym, w klimacie widowiska multimedialnego.
To nie pierwszy raz, kiedy mysłowice organizują tego typu przedsięwzięcie nawiązujące do historii. Warto przypomnieć, że w dwa tysiące dziewiętnastym roku w naszym mieście odbyły się obchody stulecia wybuchu pierwszego Powstania Śląskiego. Zaczęło się w Mysłowicach.
To wielkie wydarzenie odbiło się echem w całym kraju. Również spowodowało, że Mysłowice z powrotem zagościły na mapie Polski, jeżeli chodzi o ważne miejsca historyczne i ważne wydarzenia kulturalne.
Wówczas zespół Pocahontas stworzył dedykowany powstańcom śląskim utwór sto lat, który wraz z innymi wybrzmi dwudziestego czwartego czerwca w Parku Słupna.
Zagramy kilka numerów, ale raczej staramy się dobrać taki repertuar nie imprezowy, że tak powiem, tylko raczej taki sentymentalny, korzenny.
Czy utożsamianie się z powstaniami śląskimi w warstwie muzycznej i tekstowej było dla nich trudnym zadaniem?
Na pewno nie, musieliśmy się dogrzebać tak naprawdę prawdy i tej prawdy może trudno było znaleźć, więc mieliśmy problem z tym tekstem, ale myślę, że udało nam się to ująć artystycznie w taki sposób, że mm, tak naprawdę przekazaliśmy naszą miłość do Śląska.
Impreza rozpocznie się piknikiem rodzinnym na terenie Centralnego Muzeum Pożarnictwa, podczas którego będzie można zapoznać się z ekspozycją sprzętu wojskowego zapewnioną przez M O N, a także działalnością służb, które przygotują stoiska tematyczne.
Będzie bardzo dużo dmuchańców, największa ściana wspinaczkowa, prezentacja i pokaz sprzętu militarnego, na którym będzie możliwość zobaczenia najnowocześniejszego sprzętu, którym dysponuje polska armia. Oprócz tego najwyższa w Polsce drabina, którą dysponuje Straż Pożarna. Oprócz tego loty balonem na uwięzi.
Zwieńczeniem dnia pełnego w atrakcje będzie widowisko multimedialno-muzyczne, podczas którego będą przenikać się wątki historyczne i muzyczne, bogate w autorskie wizualizacje, opowieści w wykonaniu aktorów oraz pieśni powstańcze i niepodległościowe w nowoczesnych aranżacjach wykonane przez znanych artystów, jak Pocahontas, Myslovitz, Stanisławy Celińskiej, Natalii Niemen, Justyny Steczkowskiej czy Krzysztofa Cugowskiego.